Cześć, siemano, ja jestem ignacy606. Od razu mówię, żebyście zostawili suba tam na dole, ten przycisk, to jest tam na dole, musi stać się szary, koniecznie szary. Zapraszam Was do oglądania. Jak widzicie, tak się prezentuje wszystkim znana podkładka. Od razu przypominam, że nagrywałem taki film, jak rozpakowywałem te rzeczy. Tutaj są znane słuchawki. Tutaj tak samo znana myszka. W tych miejscach jest RGB. To jest podkładka. I tyle miałem wam do powiedzenia. Do widzenia. Pa. A, jeszcze bym zapomniał, że byście zostawili łapkę w górę. Łapkę w górę. Tak samo tam na dole. Obejrzcie moje inne filmy. Do widzenia. Pa.